Bogumila Dmochowska. Przyjaciel. Czyta Bogdan Dmowski. Nieznajomy często, a myślom mym bliski. W miłosierdziu swym podnoszący z kolan rozpaczy. Ten, przez którego do mnie przychodzi Chrystus z sercem pełnym miłości. Zwyczajny człowiek z własnymi troskami, dzielący się swoim czasem i kromką chleba, troską o zdrowie ciała i duszy w tej pełnej bólu drodze do nieba. Nie pozostawia mnie w samotności. Smutek opatrzy uśmiechu plastrem, w dłoni mi wkładając swój wdowi grosik, sprawia, że wszystko znów jest jasne. Bo znowu budzi się nadzieja i łza wdzięczności z oczu spadnie. Przywraca wiarę, że w każdym człowieku mieszka Bóg. W sercu, na dnie.